Dzień dobry Państwu. Ostatnio zdarzyło mi się słuchać dość długiego filmiku na temat podsumowania osiągnięć pana Charlesa de Gaulle'a jako przywódcy Francji. I tutaj nie mogę się zgodzić z wieloma, którzy widzą w nim ostatniego wielkiego Francuza, a nawet jeśli to prawda, jeśli widać w nim ostatniego wielkiego Francuza, to widać, jak w dwudziestym wieku Francja skarlała, jeśli to ma być ostatni wielki Francuz. Jedyne, co facetowi można przyznać i trzeba przyznać, to to, że był niezwykle zręcznym politycznym manipulatorem i konstruktorem czegoś takiego, co się nazywa z angielska wielki namiot, czyli Big Tent. O co chodzi? Że praktycznie ludzi z różnych tam opcji politycznych i idei się jednoczy pod jakimś tam przywództwem dla mniej lub bardziej doraźnego celu. W tym był dobry. Niemniej jednak jednoczył wszystkich od skrajnego lewa, nawet komuszków, do, że tak powiem, chłodnych patriotów. Dlaczego nie gorących patriotów i konserwatystów? Albowiem mało kto chce pamiętać i w tym mm, filmiku tego to nie było wspomniane, to w latach końcówka czterdziestego piątego roku i początek czterdziestego szóstego degoli, degoliści brali udział z komunistami w nagonce na Action Française i francuskich narodowców, którzy byli oskarżani słusznie i nie. Często to były oskarżenia wymaginowane o kolaborację z Niemcami podczas yy, okupacji niemieckiej Francji w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Oczywiście była to histeryczna nagonka. Komuniści aż klaskali uszami, że degoliści z nimi poszli na współpracę, gdyż wyeliminowano wielu narodowców francuskich i osłabiono porządnie e, taką poczciwą i bardzo mocną intelektualnie organizację, jaką była, no i do dzisiaj trochę egzystuje w formie szczątkowej Action Française. I należy to pamiętać i nie wolno de Gaulle'owi tego zapomnieć, że z komunistami romansował od samego początku, jak już miał władzę we Francji. Miał on oczywiście ciągoty dyktatorskie, które maskował troską o ojczyznę, skąd my to znamy. I facet y, y, oddał Algierię, która była nie kolonią, ale zamorskimi departamentami. Y, I Algierczyków tak naprawdę, którzy go wspierali, y, zostawił samopas na pożarcie komuchom i wściekłym, ogłupiałym przez propagandę komunistyczną rodakom. Tego też wybaczyć mu nie można. Poza tym, oczywiście to można tłumaczyć, że nie szło Algierii utrzymać, za duża, za szybki przyrost naturalny Algierczyków i tak dalej, tak dalej, tak dalej. No, słabeusz się zawsze tłumaczy i należy też przyznać, że sam pan de Gaulle miał ciągoty lewicowe, gdyż yy, za pierwszego swego rządu, yy, tuż po wojnie, chciał stworzyć tak zwany socjalizm po francusku. No, to tutaj przedsiębiorcy i właściciele francuskich firm, które i tak są mocno upaństwowione, ale później upaństwowienie się dalej posunęło za następców de Gaulle'a, jak na przykład za Pompidou czy Mitterrand, Ale nie posunęli się tak daleko, jak chciał się posunąć de Gaulle wtedy, to właściciele przedsiębiorstw francuskich kazali mu się puknąć w głowę. No to już widzimy, kim był naprawdę de Gaulle, wielki niby prawicowiec, a tak naprawdę o skrzywieniu lewicowym, no i widać to po jego ciągotach do lewicy. No, niektórzy tam wspomną oczywiście, że poluzował więzy z NATO, Francja ma broń nuklearną, jest jedną z potęg światowych w Radzie Bezpieczeństwa O N Z. Tak, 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 ale i jeszcze można mu dołożyć, że Republika Piąta, jaką powołał w pięćdziesiątym ósmym roku, jest do dzisiaj stabilna, dużo bardziej stabilniejsza niż poprzednie republiki, zwłaszcza sławetna trzecia, która przetrwała sześćdziesiąt dziewięć lat i padła wstydliwie pod ciosami Niemców, gdyż rządy zmieniały się co parę miesięcy. No to tu się zgodzę, ale należy dodać, jakim to się kosztem odbyło. No oczywiście wzmocnił władzę prezydencką i dlatego ta Republika Piąta jakoś sobie dryfuje, ale ona dryfuje w stronę powolnego gnicia, co widzimy. Kompletne gnicie, zwłaszcza już teraz, jest ono tak widoczne, że nie da się go ukryć. Dlatego tutaj bym osiągnięć de Gaulle'a tak nie przechwalał i powiedział, kim on naprawdę był. Był to francuski działacz polityczny, który udawał trochę prawicowca, udawał trochę katolika, a tak naprawdę chciał się popisywać swoją świeckością, a miał skłonności do totalnej lewicy, a sprawy gospodarcze to już w ogóle mu się marzyły zorganizowane po lewicowemu. Więc nie ma za kim płakać, ani kogo chwalić. Jak mówię, jeśli to mamy utrzymać dla niego etykietę ostatni wielki Francuz, to świadczy to tylko o tym, jak Francja obecnie skarlała i zgniła, nawet już za jego czasów w okresie przedwojennym i powojennym. Obecnie każdy prezydent, jaki urzęduje na Champs-Élysées, to jest nikt inny, ale karykatura de Gaulle'a, który sam w sobie też był już karykaturą, no to mamy karykatury karykatur. I tyle mam do powiedzenia. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.